Po wielu perypetiach Superpuchar Polski odbędzie się już 2 kwietnia. Przez moment powstało zamieszanie na temat transmisji z tego ważnego spotkania i gdy wydawało się, że nie będzie takowej w telewizji, i ta przeszkoda doczekała się pozytywnego finału. Wiemy już kto, kiedy i gdzie zagra o Superpuchar Polski. W decydującym spotkaniu Jagiellonia zmierzy się z Wisłą Kraków, a mecz odbędzie się 2 kwietnia na PGE Narodowym w Warszawie. Natomiast do tej pory nadal nie było jasne, czy rywalizacja mistrza Polski ze zdobywcą krajowego pucharu będzie transmitowana. Szybko pojawiły się doniesienia, że PZPN w tym celu może wykorzystać internetowy kanał Łączy Nas Piłka. Jednak teraz wszystko wskazuje na to, że Superpuchar zagości w telewizji. Kacper Sosnowski z portalu sport.pl zdradził, że potyczka Jagiellonii z Wisłą pojawi się w stacji Polsat. Gigant mediowy zapewnił sobie prawa do pokazywania spotkań o Puchar Polski i Superpuchar w sezonie 2023-24. A zbliżający się pojedynek Białostoczan z Krakowianami należy do poprzednich rozgrywek. Kacper Sosnowski przekonuje, że 2 kwietnia Jagiellonię i Wisłę będzie można obejrzeć na jednym z ogólnodostępnych kanałów Polsatu. Co ciekawe, kolejny mecz o Superpuchar, który ma odbyć się w lipcu, pokaże TVP.